Cześć, tu Patryk ze SpidersHobby. Często zadajecie pytania na forum, jakiego pająka kupić na pierwszego. Także dzisiaj postaram się odpowiedzieć Wam na to pytanie. Pokażę Wam kilka propozycji z mojego regału i sami sobie ocenicie. Także zapraszam do oglądania materiału.
Oczywiście klasyka klasyków, czyli Chromatopelma cyanopubescens, bardziej znana chromka przez wszystkich. To jedna z propozycji ode mnie. Fajny ptasznik, nie odmawia jedzenia, dużo pajęczynuje. Wilgotność nie za dużą potrzebuje, także gorąco polecam początkującym. Kolejny z pajączków to Pamphobeteus S P Mahala. Fajny pajączek, rośnie do dużych, pokaźnych rozmiarów. Tu mamy akurat podrostka. Samiec bardzo kolorowy, samica taka ciemno-szaro-bura. Również nie odmawiają pokarmu, także szybko rosną, dużo jedzą. Również polecam. Oczywiście słabo jadowity. Z klasyki, oczywiście Brachypelma emilia. Jeden z fajniejszych ptaszników. Może, może nam się pokaże. O, pokaż nam się. Jest to samiczka. Chociaż długo rośnie, także lepiej mieć jakąś chromkę czy inne z tych, co pokazywałem, które szybciej rosną. Dużych nie ma, dość łagodny, powolny. Lubi wyczesać sobie włoski parzące, także trzeba uważać na to, ale tak to bardzo fajny pająk. Także Brachypelma emilia, kolejna z propozycji. Ptaszników to Acanthoscurria geniculata, bardziej znana wszystkim jako gienia. Kto z nas by nie chciał mieć gieni? Rośnie do pokaźnych również rozmiarów. <clears throat> Nie ma dużych wymagań, dość pancerny pająk. Nasz akurat przeżył przemrożenie, także żyje, ma się świetnie, ma na imię Raven. Także gorąco polecam. Dużo je, dużo rośnie. Także kolejna z moich propozycji to jest dla Was. Tak jak mówiłem, nie odmawia jedzenia. Brachypelma, czyli Brachypelma klaasi, też bardzo ładnie ubarwiona samiczka. Też polecam początkującym. No jak zresztą każdą braszkę, tylko dobór kolorystyki tak naprawdę w braszkach. Według mnie też bardzo piękna. Także to kolejna z moich propozycji Brachypelma klaasi. Oczywiście również polecam pająki z rodzaju Aphonopelma. To jest akurat Aphonopelma anax.
Bardzo ładna samiczka. Pochodzenie Kostaryka, mm, temperatura dwadzieścia siedem do dwudziestu dziewięciu stopni, wilgotność sześćdziesiąt siedemdziesiąt, ptasznik naziemny, powolny, bardzo łagodny. Można było widzieć na filmach, jak córka moja brała na ręce, także również polecam początkującym. Bardzo ładny ptasznik. Cyka to już chyba Wam nie muszę przedstawiać. Puchacza, Tliltocatl albopilosus, Nicaragua to jest akurat. Tak zwany kędziorek. Szybkość powolna, słaby, słaby jad, naziemny ptasznik. Nasza karmelka lubi się zakopać, także to u Nicaragua akurat jest norma. Bardzo fajny ptasznik dla pierwszego, no już taka klasyka, którą wspominał nawet Miłosz w Q and A. Także będziemy polecać go jak najbardziej zawsze dla początkujących. Bardzo fajny ptasznik, także Tliltocatl albopilosus. Czy Nicaragua, czy Honduras. Za chwilę pokażę Honduras. Właśnie Hondurasa. Także Nicaragua bardziej puchata, Honduras taki mniej puchaty, ale też bardzo fajny. Bardzo fajne ptaszniki. Także gorąco polecam kędziorki na pierwsze pająki. I zawsze to będę polecał również jak Miłosz. Bardzo lubi jeść. W pozycji to Brachypelma boehmei. Zresztą jak każda braszka, jak mówiłem wcześniej. Kwestia koloru dobrania chyba sobie. <laughs> Także pochodzenie również Meksyk. Temperament bardzo łagodny, jad słaby, ptasznik naziemny. Jest akurat po wylince, będzie dzisiaj miała pierwsze karmienie, zobaczymy jak chce jeść, więc nie będziemy jej dalej męczyć. Brachypelma boehmei, kolejna z propozycji, których mówiłem wcześniej. Bardzo ładny ptasznik. Państwem kolejny ga- z gagatków, Nandu Tripepi. Jeśli ktoś szuka pajączka z lekkim pazurem, to bardzo polecam. Także Rosji lubi pokazać helicerki. Jest bardzo temperamentna i charakterna, ale bardzo fajny ptasznik dla początkujących. Słaby jad. Może uda mi się zaprezentować, jak Rosji lubi pokazać ząbki, chociaż pewnie się schowa do norki. Ale polecam też dla początkujących. Że lubi się postawić, pokazać helicery. Lubi sobie tupnąć łapami, także trzeba uważać. Ale też nie przepuści. Słuchajcie, pająki przedstawione przeze mnie na filmie to tylko moja sugestia, także nie musicie ich brać do siebie. Pająki, które Wam pokazuję, mam je osobiście i z nimi mam doświadczenie, także dlatego je Wam polecam. To nie to, że tak sobie wyssałem je z palca, po prostu są u mnie cały czas i z nimi obcuję. Także dlatego Wam je polecam. Że nie ma sensu robić opisu gatunkowego, no bo to na stronie można sobie przeczytać, ja Wam powiem wszystko swoimi słowami.
Także oglądajcie sobie dalej. Najstarsza przyjaciółka, oczywiście Brachypelma hamorii. To będę polecał zawsze tego pajączka, także Brachypelma hamorii. To Grammostola pulchripes. Oczywiście wszystkie Grammostola. Bardzo spokojny pajączek. Aktualnie je nie będę jej wyganiał. Bardzo spokojny. Temperament łagodny, siła jadu słaba, także gorąco polecam. Tylko bardzo długo rośnie, także no, trzeba wziąć na to poprawkę. Też pięknie ubarwiony ptasznik. Jedną przedstawicielkę fajnych pajączków, także Las-, Lasiodora parahybana. Ptasznik olbrzymi, bardzo fajny pająk na początkującego, bardzo niedoceniany. Dla mnie też bardzo spoko pajączek. Dosyć duży rośnie, nie odmawia w ogóle jedzonka. Także też fajny pajączek na pierwszego.
To tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie śmiało, czy w wiadomości prywatnej, czy pod kom- w komentarzach pod filmem. Jestem do Waszej dyspozycji.
Zapomniałem
Wspomnieć o konkursie, także sprawdzajcie, udostępniajcie też konkurs. No i bierzcie czynny udział w nim. Do kupienia są także bryloczki, także zaglądajcie na stronę. Pozdrawiam.